I zgodnie z tymi przepisami przeciwko ważności wyborów w okręgu lub wyborowi określonej osoby może być złożony protest z dwóch powodów. Po pierwsze, dopuszczenia się przestępstwa przeciwko wyborom i te przestępstwa są określone w odpowiednim rozdziale kodeksu karnego, przy czym to przestępstwo ma mieć wpływ na przebieg głosowania, ustalenia wyników głosowania lub wyników wyborów. I po drugie, to co może mieć tutaj ogromne znaczenie, naruszenia przepisów kodeksu dotyczących głosowania, ustalenia wyników głosowania lub wyników wyborów. Przy czym, co istotne, te naruszenia nie mogą być naruszeniami jakimikolwiek, tylko te naruszenia muszą mieć wpływ na wynik wyborów, czyli jeżeli dochodziłoby do jakichś niewielkich naruszeń, które no, mogłyby się pojawić, można sobie je nawet wyobrazić, wyliczyć w tym momencie, ale one nie miały wpływu na wynik wyborów, to one nie mogą stanowić podstawy do złożenia protestu wyborczego. A Państwo doskonale wiecie, te wybory mogą być pod wieloma względami wątpliwe, choćby z punktu widzenia właśnie ograniczeń, które dotyczą czy wyborców przebywających poza granicami naszego kraju, czy no, w związku z sytuacją pandemii, którą mamy także w naszym państwie. Oczywiście protest wyborczy przeciwko wyborowi prezydenta może wnieść wyborca, którego nazwisko w dniu wyborów było umieszczone w spisie wyborców w jednym z obwodów głosowania. Czyli to jest przesłanka, która warunkuje możliwość złożenia takiego protestu. Gdyby wyborca nie był ujęty w żadnym spisie, no to w tej sytuacji nie może wystąpić z takim protestem. No i oczywiście ważne jest, aby dodać, że wnoszący protest powinien sformułować w nim zarzuty i przedstawić lub wykazać dowody, na których opiera swoje zarzuty. Czyli formułując protest wyborczy oczywiście no, nie wystarczy wykazać czy wskazać, że doszło do naruszeń, prawda, prawa wyborczego mających wpływ na wynik wyborów, ale no, ten zarzut musi być szczegółowo opisany, a także należałoby przedstawić właśnie zarzuty, przedstawić lub wskazać dowody, na których te zarzuty się opiera. Także to jest bardzo ważne. No, z tego co mi wiadomo, to szereg organizacji właśnie społecznych przygotowuje już jakieś wzory protestu wyborczego, które ze względu na określone sytuacje będą mogły być wykorzystane przez wyborców, czy to którym się uniemożliwi wzięcie udziału w głosowaniu w wyborach w Polsce, czy poza granicami naszego kraju. Także tutaj zachęcam Państwa do śledzenia stron internetowych, mediów społecznościowych, bo na pewno ta sprawa jeszcze będzie nagłaśniana. Co ważne, trzeba pamiętać, że protest wnosi się na piśmie.
protest wyborczy przybiera formę pisemną, czyli nie może on polegać na jakimś ustnym zgłoszeniu zarzutów czy wykazaniu dowodów. Musi być złożony w określonym terminie. Ten termin jest ściśle określony i uwaga, niedopuszczalne jest przewrócenie tego terminu. Ten termin wynosi 14 dni od dnia podania wyniku wyborów do publicznej wiadomości przez Państwową Komisję Wyborczą i, co warto podkreślić, wystarczy nadać przesyłkę u operatora pocztowego w tym terminie, czyli no, oczywiście takim optymalnym modelem byłoby to, żeby protest dotarł do Sądu Najwyższego w terminie 14 dni, ale ustawodawca zezwala na to, żeby no, wykazać, że no, została nadana przesyłka operatora pocztowego, no, tutaj będzie decydowała data stempla pocztowego. W odniesieniu do wyborcy przebywającego poza granicami, to jest dość istotne, lub na polskich statkach morskich, wymogi uważa się za spełnione, jeżeli protest został złożony odpowiednio właściwemu terytorialnie konsulowi lub kapitanowi statku. Czyli w tej sytuacji wyborcy przebywający poza granicami kraju, którzy nie będą, czy będą chcieli złożyć protest wyborczy, oni go nie wysyłają do Polski, ale no, składają go do konsulatu, prawda? No, konsul ma obowiązek wyznaczyć godziny, w których takie protesty mogą spływać i powinien te protesty przyjmować. I drugie ważne ograniczenie, które się tu pojawia w przypadku wyborców przebywających poza granicami naszego kraju, to wyborca zagraniczny obowiązany jest dołączyć do protestu zawiadomienie o ustanowieniu swojego pełnomocnika zamieszkałego w kraju lub pełnomocnika do doręczeń zamieszkałego w kraju pod rygorem pozostawienia protestu bez biegu. Czyli w sytuacji, gdybyście Państwo przebywali poza granicami naszego kraju i wiedząc, że nie wrócicie do naszego kraju wtedy, kiedy ten protest będzie rozpoznawany, to elementem tego protestu wyborczego musi być wskazanie właśnie pełnomocnika zamieszkałego w kraju lub pełnomocnika do doręczeń, prawda? No, Sąd Najwyższy tutaj będzie z Państwem się kontaktował. No i oczywiście Sąd Najwyższy rozpatruje protest wyborczy w składzie trzech sędziów. Jest to postępowanie nieprocesowe i w tym zakresie wydaje opinię w formie postanowienia w sprawie protestu. Ta opinia nie ma prawnie wiążącego charakteru, ona stanowi pewną wskazówkę dla Sądu Najwyższego w pełnym składzie, który później decyduje o ważności całych wyborów. No, opinia musi zawierać ustalenie co do zasadności zarzutu sformułowanego w proteście, a w razie potwierdzenia właśnie zasadności tego zarzutu ocenę, czy przestępstwo przeciwko wyborom lub naruszenie przepisów kodeksu miało wpływ na wynik wyborów. Tutaj mogę dodać, że oczywiście będzie kolosalne znaczenie odgrywała liczba oddanych głosów na poszczególnych kandydatów i to moim zdaniem nie tylko tych dwóch głównych kandydatów, którzy będą rywalizować i pewnie występować w drugiej turze wyborów, ale no warto tutaj zwrócić uwagę, że te różnice mogą dotyczyć także kolejnych kandydatów, czyli w sytuacji, gdyby no, te niewielkie różnice związane z ograniczeniami możliwości wzięcia udziału w głosowaniu przez wyborców przebywających poza granicami miałyby spowodować, że w drugiej turze wyborów nie spotkałoby się dwóch kandydatów, którzy się spotkali, a jeden z nich byłby inny, no to w tej sytuacji wydaje się, że taki protest może być zasadnie formułowany, a co za tym idzie, może wywierać wpływ także na wynik wyborów. No oczywiście uczestnikami postępowania jest zawsze wnoszący protest, przewodniczący właściwej komisji wyborczej, jego zastępca oraz prokurator generalny. I Sąd Najwyższy na podstawie sprawozdania z wyborów przedstawionego przez Państwową Komisję Wyborczą oraz po rozpoznaniu protestów rozstrzyga o ważności wyboru prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W tym zakresie właśnie podejmowana jest już uchwała przez Sąd Najwyższy po zapoznaniu się z wszystkimi właśnie postanowieniami zawierającymi opinie tych składów trójkowych co do zasadności formułowanych zarzutów w proteście wyborczym. I to wszystko, jeśli chodzi o protesty wyborcze, także z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.